Jako iż obejrzałem Wyjątkowe życie Ibelina na Netflixie, to dzisiaj udamy się na wirtualną mogiłę, jakby nie było, rzeczywistej postaci w świecie gry World of Warcraft. I jakkolwiek nie jestem jakimś szczególnie wdzięcznym odbiorcą pozycji dokumentalnych, no to ta historia jest niesamowicie ciepła i niesamowicie uniwersalna. Opowiada o Madsie Stinsie, norweskim chłopaku, który cierpiał na dystrofię mięśniową Duchenne'a, w wyniku czego zmarł w roku 2014, mając lat 25. Rodzina Madsa ubolewała nad tym, że z racji postępującej choroby, która ograniczała jego mobilność i motorykę, nie miał on szansy na takie normalne życie jak każdy inny nastolatek, zwłaszcza w aspekcie takim społecznościowym. Jakież było ich zdziwienie, kiedy po jego śmierci skontaktowały się z nimi osoby, członkowie jego gildii i współgracze, relacjonując, jak głęboki wpływ miał on na życie całej społeczności w ramach World of Warcraft jako Ibelin, czyli jego alter ego. Pozycja, myślę, bardzo interesująca nie tylko dla fanów gry, albo w szczególności nie dla fanów gry. Pozwala bowiem nieco inaczej spojrzeć na aspekt społecznościowy gier online'owych, chociaż przyznaję, że w tamtych czasach czy World of Warcraft, czy inne sieciówki miały więcej aspektu społecznościowego, który dzisiaj przeszedł do innych mediów społecznościowych. Sam film składa się z nagrań historycznych, wywiadów z rodziną, osobami bliskimi, ale również z takich fragmentów animowanych w świecie udającym świat gry na podstawie relacji właśnie osób, które wchodziły z nim w interakcję. I tutaj mógłbym się troszkę przyczepić, bo generalnie te fragmenty animowane czasami odnoszą się do właśnie interakcji, które nie są możliwe w mechanice gry, ale rozumiem, że jest to pewien aspekt magii ekranu i było to niezbędne dla narracji, więc nie czepiam się za mocno. Natomiast właśnie w świecie gry znajduje się mogiła Ibelina. I gdyby ktoś chciał ją odwiedzić, to znajduje się ona na takiej małej wysepce na Crystal Lake, niedaleko Goldshire, które z kolei jest niedaleko Stormwindu, czy też Wichrogrodu. Co oznacza, że ja jako postać Hordy, no nie jest to niemożliwe, żebym tam się dostał jako hordziak, ale byłoby to nieco trudniejsze, więc użyję do tego, działając undercover, mojego alta Worgena. Docelowa lokacja jest relatywnie niedaleko Wichrogrodu, więc na serwerze Matsa, oryginalnym serwerze Matsa, no dzisiaj serwery są w pewien sposób skrosowane. W okolicy daty jego śmierci organizowane są takie marsze celem oddania mu czci. Jak już dotrzecie do samej wysepki, na której znajduje się mogiła, no to co ciekawe, nie działają na niej mounty, więc jakby mimo tego, że jesteście w otwartym świecie, no to nie możecie przywoływać mountów, co jest bardzo miłym aspektem, jak się nad tym zastanowić z perspektywy twórców. Drugim ciekawym aspektem jest to, że ta mogiła jest cyfrową rekonstrukcją oryginalnego grobu Madsa Ibelina Stinsa. I wprawdzie na samej płycie znajdziecie jakieś niezrozumiałe słowa zapisane runami, ale jak najedziecie myszką, to pojawia się informacja Deeply Missed, Never Forgotten, co jest dosłownym cytatem z oryginalnego nagrobka.
Swoją drogą w sklepiku gry możecie znaleźć też zwierzaczka i transmoga inspirowanych postacią Ibelina, z których cały dochód ze sprzedaży jest przekazywany właśnie fundacji zajmującej się leczeniem tej konkretnej choroby, na którą zmarł Mads. Polecam zerknąć na Wyjątkowe Życie Ibelina, bo myślę, że warto. Natomiast Mads, niezależnie od tego, czy znajdujesz się teraz w Shadowlands, czy w jakimkolwiek innym miejscu, będziemy pamiętać.